Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Kontynuujemy naszą wspólną lekturę Księgi Estery. Dzisiaj poznamy treść czwartego rozdziału tej księgi. Przypominamy, że cytując tekst Pisma Świętego korzystamy z Biblii wydanej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku przez Brytyjskie i Zagraniczne Towarzystwo Biblijne w Warszawie.
W czasie poprzedniej audycji mówiliśmy o tym, jak doszło do wydania przez króla perskiego dekretu nakazującego wytracenie narodu żydowskiego. Dekret ten przepisano w językach wszystkich ludów zamieszkujących potężne imperium Medopersów i posłańcy królewscy wyruszyli w drogę, by orzeczenie króla dostarczyć do najbardziej odległych krańców państwa. Co zrobi teraz Mordochaj, Żyd sprawujący ważny urząd w państwie perskim, krewny Estery, małżonki króla? Przeczytajmy początkowe słowa czwartego rozdziału Księgi Estery, gdzie znajdujemy opis reakcji Mordochaja. Gdy Mordochaj dowiedział się o wszystkim, co się stało, rozdarł swoje szaty, odział się w wór i posypał popiołem. Poszedł do śródmieścia i wszczął donośny a gorzki krzyk. Tak przyszedł przed bramę królewską, gdyż nie wolno było wejść do bramy królewskiej odzianemu w wór. Gdy Mordochaj dowiedział się o dekrecie skazującym na śmierć wszystkich Żydów, włożył na siebie pokutny wór i posypał się popiołem. Jako urzędnik królewski wiedział, jaką moc ma prawo potwierdzone pisemnie przez króla. Prawo w królestwie medoperskim nie mogło być zmienione. Mordochaj wiedział, co oznacza rozesłanie dekretu do wszystkich prowincji państwa. Jednego dnia, gdy nadejdzie termin wyznaczony w dekrecie, w całym rozległym imperium perskim zostaną zgładzeni wszyscy Izraelici, mężczyźni, kobiety i dzieci. Oznaczało to okrutną masakrę. W imperium perskim żyło wtedy co najmniej kilka milionów Żydów. Wszyscy oni mieli zginąć. W trzecim wierszu czwartego rozdziału Księgi Estery znajdujemy takie słowa. We wszystkich prowincjach, gdzie tylko dotarł rozkaz królewski i jego zarządzenie, nastała u Żydów wielka żałoba z postem i płaczem i biadaniem. Wór i popiół był posłaniem dla wielu. Izraelici byli przerażeni, pościli, płakali, zakładali pokutne wory. Nie ma jednak w tekście biblijnym mowy o modlitwie, o wołaniu do Boga o pomoc.
Czyżby brakowało tym ludziom wiary? Wiary w to, że Bóg może jeszcze wszystko odwrócić? Albo może zabrakło im odwagi, by wołać do Boga, któremu odmówili posłuszeństwa. Pan przecież wzywał ich do powrotu do ziemi obiecanej, do Jerozolimy, do ojczyzny, a oni nie usłuchali Jego głosu. Nie pierwszy raz lud izraelski okazał Bogu nieposłuszeństwo i nie pierwszy raz groziła temu ludowi zagłada. Jak poważne są konsekwencje nieposłuszeństwa względem Boga. Jak tragiczne skutki przynosi odrzucenie Bożej woli, zamknięcie uszu i serca na Boże wezwanie. Nie zapomnijmy, że zapłatą za grzech jest śmierć, ale Bóg jest Zbawicielem. Pan ocali swój lud. Boży ratunek jest już zaplanowany. Bóg wybrał już osobę, która w tym planie odegra ważną rolę. W Królestwie Perskim, najbliżej tronu, znajduje się Estera, piękna, młoda Żydówka, która została królową. Mordochaj jest jej opiekunem i krewnym. Kiedy Esterę osierocili rodzice, Mordochaj, jej stryjeczny brat, przejął rolę jej ojca. Do Estery dociera wiadomość o tym, że Mordochaj, odziany w wór, stoi przed bramą królewską. Czytamy dalej. Gdy służebnice Estery i jej eunuchowie przyszli do niej i opowiedzieli jej o tym, królowa bardzo się przestraszyła i posłała szaty, aby odziano w nie Mordochaja i zdjęto z niego wór, lecz on ich nie przyjął. Estera nie wiedziała jeszcze o niebezpieczeństwie, jakie grozi jej rodakom i jej samej. Posłała Mordochajowi nowe szaty, sądząc zapewne, że wydarzył się jakiś wypadek i dlatego Mordochaj ubrany jest w wór. Ale Mordochaj nie przyjął nowych ubrań. Wtedy Estera zrozumiała, że dzieje się coś bardzo ważnego i tragicznego. Nie mogła, jako królowa, wyjść z zamku i rozmawiać z Mordochajem. Posłała więc do niego swojego sługę. Estera przywołała Hatacha, jednego z eunuchów króla, którego on jej oddał do posługiwania, i kazała mu pójść do Mordochaja, dowiedzieć się, co to ma znaczyć i po co to. Hatach poszedł do Mordochaja na plac miejski, leżący przed bramą królewską. Mordochaj wszystko mu opowiedział, co go spotkało, oraz podał mu kwotę pieniężną, jaką Haman obiecał wpłacić do skarbców króla, gdy wytępi Żydów. Dał mu też odpis zarządzenia prawnego wydanego w Suzie w sprawie ich wytracenia, aby pokazał go Esterze, by jej o tym donieść i polecić jej, aby poszła do króla błagać go o zmiłowanie i aby wstawiła się u niego za swoim ludem. Mordochaj przekazał Esterze całą prawdę o sytuacji, w jakiej znalazł się naród żydowski w Persji. Dał słudze Estery odpis dekretu króla zarządzającego wymordowanie Żydów, żeby Estera mogła sama go przeczytać. Po wysłuchaniu słów posłańca i przeczytaniu okrutnego dekretu, Estera odesłała sługę z następującą odpowiedzią. Wszyscy dworzanie królewscy i ludzie z prowincji królewskich wiedzą o tym, iż każdego mężczyzny czy kobiety, którzy bez wezwania wejdą do króla na dziedziniec wewnętrzny, dotyczy jednakowe prawo. Mają być zabici, z wyjątkiem tego, ku któremu król wyciągnie złote berło. Ten zostanie przy życiu. Ja zaś już od trzydziestu dni nie zostałam wezwana, aby przyjść do króla. Innymi słowy, Estera odpowiedziała Mordochajowi: nie mogę niczego zmienić. Od trzydziestu dni nie zostałam wezwana do króla i nie wiem, jakie obecnie żywi on do mnie uczucia. Znasz prawo i wiesz, że każdy, kto wejdzie do komnaty króla bez wezwania, może być natychmiast stracony. Jeśli wejdę do króla, a on nie będzie chciał ze mną rozmawiać, zginę. Jak postąpi Mordochaj? Kocha Esterę, traktuje ją jak rodzoną córkę, ale sytuacja jest krytyczna. Mogą zginąć wszyscy Izraelici, łącznie z Mordochajem i Esterą. Co Mordochaj doradzi królowej? Czytamy dalej. Przekazał Mordochaj Esterze taką odpowiedź. Nie wyobrażaj sobie, że ty jedna spośród wszystkich Żydów ocalejesz, dlatego że jesteś w Pałacu Królewskim. Bo jeśli ty w takim czasie będziesz milczeć, ratunek i ocalenie dla Żydów przyjdą skądinąd, lecz ty i dom twego ojca zginiecie. Kto zaś wie, czy godności królewskiej nie osiągnęłaś właśnie na taki czas, jak obecny. Słowa Mordochaja były bardzo zdecydowane i konkretne, bo tego wymagała sytuacja. Jeśli liczysz na to, pouczał Esterę, że jesteś bezpieczna, przebywając na zamku, mylisz się. Dekret dotyczy wszystkich Żydów. Wszyscy mają być na mocy prawa zgładzeni. Nie zapomnij o tym, że poprzednia królowa została odsunięta przez króla na mocy dekretu tylko za to, że nie stawiła się na jego wezwanie. Mordochaj mówi jeszcze coś więcej. Jeśli ty w takim czasie będziesz milczeć, ratunek i ocalenie dla Żydów przyjdą skądinąd. Skąd może przyjść ratunek dla ludu, na który zapadł wyrok śmierci, podpisany przez władcę potężnego imperium? Jedynie od Boga. Mordochaj wierzy, że Bóg ocali swój lud i wie, że jeśli nie Estera, to inna osoba zostanie przez Boga wybrana, by stanąć w obronie ludu Bożego. Ale Mordochaj, śledząc wypadki i okoliczności, w jakich Estera została królową, Nie ma wątpliwości, że Bóg właśnie ją powołuje do spełnienia owej misji. Dlatego Mordochaj rzuca Esterze wyzwanie. Mówi, kto wie, czy godności królewskiej nie osiągnęłaś właśnie na taki czas jak obecny. Estera po krótkim namyśle przesyła Mordochajowi zdecydowaną odpowiedź. Idź i zbierz wszystkich Żydów, którzy znajdują się w Suzie, i pośćcie za mnie przez trzy doby nocą i dniem. Nie jedzcie i nie pijcie. Również ja i moje służebnice tak będziemy pościć. A potem udam się do króla, choć jest to wbrew prawu. Jeśli mam zginąć, to zginę. Wtedy Mordochaj odszedł i postąpił dokładnie tak, jak mu nakazała Estera. Odpowiedź Estery była odpowiedzią prawdziwie królewską, odważną i zdecydowaną. Estera poleciła Mordochajowi wezwać wszystkich Żydów do postu. Sama postanowiła pościć także wraz ze swymi służącymi. I po trzech dniach miała udać się do króla, gotowa zginąć, jeśli byłoby to jej przeznaczone. Postępowanie Estery było bardzo odważne, dzielne. Powiedziała, jeśli mam zginąć, zginę. Drogi przyjacielu, był ktoś, kto uczynił coś znacznie większego niż Estera. Zstąpił z nieba, stał się człowiekiem, by nas ratować. On nie powiedział, jeśli zginąć mam, to zginę. On rzekł, przyszedłem, by oddać swoje życie za okup dla wielu. Dalsze wydarzenia opisuje piąty rozdział Księgi Estery. Czytamy, trzeciego dnia ubrała się Estera w szaty królowej i stanęła na wewnętrznym dziedzińcu Pałacu Królewskiego, naprzeciw Pałacu Królewskiego. Król zaś siedział na swoim królewskim tronie w Pałacu Królewskim naprzeciw wejścia do pałacu. Pamiętamy opis pałacu króla perskiego z początkowej części Księgi Estery. Wszystko kapało tam wręcz od złota, srebra, alabastru, korali, pereł. Król siedział na swoim tronie. Naprzeciw wejścia na dziedziniec, gdy zza kolumny wysunęła się piękna postać Estery. Skoro tylko król zobaczył królową, czytamy dalej, stojącą na dziedzińcu, zyskała względy u niego i wyciągnął ku Esterze złote berło, które trzymał w ręce. Wtedy Estera zbliżyła się i dotknęła głowicy berła. Estera przez trzy dni przygotowywała się na tę chwilę. Ubrała się, jak czytaliśmy, w szaty królowej. Z pewnością ubrała najpiękniejszą swoją suknię. Była bardzo piękną kobietą i zyskała od razu, jak czytaliśmy, względy u króla. Kiedy wkroczyła na dziedziniec, z pewnością serce jej drżało. Czy król uniesie swoje berło na znak, że ją przyjmuje? Czy król jeszcze ją kocha?
Czy pragnie jej towarzystwa? Tak, król był nią oczarowany. Spogląda na nią czule, wyciąga ku niej złote berło. Znak, że jej życie jest bezpieczne i że pragnie z nią rozmawiać. Gdy Estera się zbliża i dotyka berła, wie, że teraz nic już jej nie grozi. Król odezwał się do niej. Co ci jest, królowo Estero? I jakie jest twoje życzenie? Choćbyś i o połowę królestwa prosiła, będzie ci dana. Król wiedział, że Estera nie przyszła do niego, ryzykując życiem z błahego powodu. Wiedział, że musiało wydarzyć się coś bardzo ważnego i że Estera w związku z tym pragnie z nim rozmawiać. Żeby Estera nie musiała już niczego tłumaczyć i niczego się obawiać, król pyta, jakie jest twoje życzenie? I dodaje, możesz prosić nawet o połowę królestwa. Estera odpowiedziała, jeśli król uzna to za dobre, to niech raczy król przyjść dziś z Hamanem na ucztę, jaką dla niego przygotowałam. Estera jest mądrą kobietą, panuje nad swoimi uczuciami i nie podejmuje pośpiesznych decyzji. Zaprasza króla oraz wezyra Hamana na ucztę i dopiero tam planuje przedstawić królowi swoją prośbę. Dlaczego Estera zaprasza wraz z królem Hamana? Bo pragnie skonfrontować go w obecności króla z faktem, że to właśnie on jest sprawcą wydania wyroku na naród żydowski. Skoro mają zginąć wszyscy Żydzi, także kobiety i dzieci, oznacza to, że zgładzona musi być także Estera. Król jeszcze nie wie, że jego małżonka jest Żydówką. Estera będzie musiała mu to wyjawić. Plan Estery jest odważny, wręcz brawurowy. Estera wie, że tylko ona ma szansę wstawić się u króla za ludem izraelskim i postępuje bardzo odważnie i zdecydowanie. Organizuje ucztę, na którą zaprasza króla i śmiertelnego wroga Żydów, Hamana. Dalej czytamy: wtedy rzekł król, sprowadźcie szybko Hamana, aby stało się zadość życzeniu Estery. I przyszedł król z Hamanem na ucztę, którą przygotowała Estera. A gdy napił się wina, rzekł król do Estery: o cokolwiek poprosisz, będzie ci dane, a życzenie twoje aż do połowy królestwa będzie spełnione. Król, wiedząc, że Estera pragnie mu coś wyznać, o coś go prosić, ponownie ją zapewnia: o cokolwiek poprosisz, będzie ci dane. Możesz prosić nawet o połowę królestwa. Dlaczego surowy zazwyczaj i nieobliczalny król jest tak uprzejmy i wspaniałomyślny względem Estery? Z pewnością duże znaczenie miała tu uroda i osobowość królowej. Ale odpowiedź na to pytanie znajdujemy też, jak sądzę, w Księdze Przysłów, gdzie czytamy: serce króla w ręku Pana jest jak strumień wód. On je kieruje, dokąd chce. Boża ręka czuwa nad Esterą i kieruje wydarzeniami dziejącymi się na dworze perskiego króla.
Estera szuka najlepszego rozwiązania. Wewnętrznie czuje, że musi zyskać na czasie, że Boża godzina jeszcze nie nadeszła. Dlatego nie wyjawia jeszcze swojej prośby. Czytamy, w odpowiedzi rzekła Estera: moja prośba i moje życzenie, jeśli znalazłam łaskę w oczach króla, i jeśli król uzna za dobre dać mi, o co poproszę, i spełni moje życzenie, to niech przyjdzie król z Hamanem jeszcze jutro na ucztę, którą dla nich przygotuję. I jutro postąpię według słowa królewskiego. Estera zaprasza króla i Hamana na jeszcze jedną ucztę i obiecuje, że w czasie tej uczty wyjawi swoje życzenie. Król przystał na tę propozycję. W dniu tym wyszedł Haman wesół i dobrej myśli. Czytamy dalej. Haman wyszedł z uczty w bardzo dobrym nastroju. Został zaproszony przez królową jako jedyny urzędnik dworski i tylko on dostąpił zaszczytu biesiadowania wspólnie z parą królewską. Jego duma została mile połechtana. Jeszcze bardziej wzbił się w pychę. Czuł, jak bardzo jest poważany i doceniany. I znów możemy tu zacytować Księgę Przysłów, Księgę Przypowieści Salomona, gdzie czytamy: pycha chodzi przed upadkiem, a wyniosłość ducha przed ruiną. Haman czuł się szczęśliwy i nawet to, że Żyd Mordochaj znowu mu się nie ukłonił, gdy spotkali się w bramie miejskiej, nawet to wyprowadziło go z równowagi tylko na chwilę. Szybko się opanował i sprosił do siebie swoich przyjaciół i swoją żonę Zeresz. I chlubił się przed nimi ogromem swego bogactwa i wielką liczbą swoich synów i swoim wyróżnieniem przez króla i wywyższeniem ponad innych książąt i dworzan królewskich. Po czym rzekł Haman: tylko króla i mnie, a nikogo poza tym nie zaprosiła królowa Estera na ucztę, jaką przygotowała. A również na jutro jestem do niej zaproszony wraz z królem. Ale wszystko to mnie jeszcze nie zadowala, dopóki widzę Żyda Mordochaja przesiadującego w bramie królewskiej. Haman chlubił się wszystkim, czym tylko mógł. A to, że jego bogactwo jest ogromne, a to, że ma synów bez liku, a potem swoją pozycją, wywyższeniem przez króla i przez królową. Musimy stwierdzić, że dzisiaj mężczyźni, którzy chcą pochwalić się swoimi osiągnięciami, czynią to bardzo podobnie jak Haman. Chwalą się swoim bogactwem, ilością pieniędzy i dóbr materialnych, które udało im się zgromadzić, chwalą się swoimi dziećmi czy wnukami, chwalą się swoją pozycją, tym jak są ważnymi i docenianymi.
Gdy pomyślimy o tym przez chwilę, to przyznamy chyba zgodnie, że po pierwsze nie są to trwałe powody do chluby, a po drugie, że w ogóle nieładną rzeczą jest zachwalanie siebie samego. Wychwalanie swoich zalet, swoich osiągnięć zawsze jest niesmaczne i nie na miejscu. Ale Hamanowi brakowało do pełni szczęścia jednego – upokorzenia Żyda Mordochaja. Nie mógł znieść tego, że Mordochaj nie kłania mu się w pas, że nie drży przed nim i nie oddaje mu czci jak inni. Miał tak wiele powodów do zadowolenia, ale powiedział, to wszystko mnie jeszcze nie zadowala, dopóki widzę Mordochaja siedzącego w bramie królewskiej. Ktoś powiedział, że wielkość człowieka można oszacować na podstawie tego, jakie sprawy powodują jego irytację. Jeśli sprawy drobne są w stanie wyprowadzić go z równowagi, nie jest człowiekiem wielkiego formatu. Drogi słuchaczu, czy jesteś skłonny zadać sobie szczere pytanie, jakie rzeczy powodują moją irytację? Co wyprowadza mnie z równowagi? Nie pozwól, żeby drobne sprawy zatruwały ci życie. Gdy patrzymy na Hamana i na to, co go irytowało, możemy stwierdzić, nie był to człowiek wielki, wybitny. Przeciwnie, był małostkowy, zarozumiały i mściwy. Oby o nas nikt nie musiał wypowiadać podobnego sądu. Na koniec zwróćmy uwagę na to, co radzi Hamanowi jego żona i przyjaciele. W końcowym wierszu piątego rozdziału Księgi Estery znajdujemy taką informację. Wtedy powiedziała do niego jego żona Zeresz i wszyscy jego przyjaciele: niech sporządzą szubienicę wysoką na pięćdziesiąt łokci, a jutro rano powiedz do króla, aby na niej powieszono Mordochaja. Potem idź wesół z królem na ucztę. Rada ta podobała się Hamanowi, kazał więc sporządzić szubienicę. Jak widzimy, żona Hamana i jego przyjaciele są ludźmi tego samego pokroju co Haman. Radzą mu: nie martw się tym Mordochajem, zbuduj szubienicę, a jutro powiesz królowi, żeby wydał polecenie powieszenia tego człowieka. Król na pewno spełni twoje życzenie. Przecież tak bardzo cię ceni. Kiedy będzie po wszystkim, pójdziesz znowu z królem na ucztę. Rada ta spodobała się Hamanowi. Zbudował szubienicę na pięćdziesiąt łokci, czyli około dwudziestu metrów wysoką. Dlaczego tak wielką? Żeby dać upust swojej złości, żeby rozprawić się z swoim wrogiem pokazowo, z rozmachem. Niegodne to i podłe postępowanie, podjęte niewątpliwie z podszeptu szatana. Ale ten diabelski plan nie dojdzie do skutku. Bóg ma inne plany względem Żyda Mordochaja. A tym, który ostatecznie kieruje zdarzeniami, jest nie szatan, lecz Bóg. I o tym Haman wkrótce się przekona.
O tym, jak zakończyła się misja Estery, dowiemy się w czasie najbliższej audycji. Poznamy dalsze losy Hamana i Mordochaja, a także przekonamy się, w jak niezawodny sposób Bóg ocali nie tylko Esterę i Mordochaja, ale i cały lud izraelski.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.